Zadziwiający sztandar ustanowiali, to znaczy zgodna współpraca tam, gdzie to jest możliwe. My musimy w Polsce się nauczyć, że pozostawanie w koalicji rządzącej albo w opozycji nie musi powodować, że w żadnej sprawie, nawet najsłuszniejszej z punktu widzenia interesu rodaków, ze sobą mamy się kłócić.
Bajka gryziesz?
Więc to też chapeau bas przed obu panami, zwłaszcza przed przewodniczącym, że to załatwiano.
Zostań tu.
To też jest kłopot dla jego koalicji, dla pana Monkiewicza mniejszy. <laughs> Większy kłopot jest dla PO i dla PSL-u, bo to ich poseł był przewodniczącym tej komisji, przygotował to przygotował.
Co to jest?
Teraz to musi być przejęte przez całą koalicję i przeprowadzone procedurami parlamentarnymi. To ogromna, ogromna sprawa.
I co będzie tak naprawdę z tymi urzędnikami, którzy kochają takie absurdalne przepisy?
Jeśli można też kilka zdań na ten temat.
Ale wbrew pozorom ta komisja ma właśnie taką zdolność, ja już oddam zaraz panu głos, panie pośle, ale ma jedną tą, że ona ma inicjatywę ustawodawczą i tak naprawdę
Nic nie walczy z jeżem. Nagrywam film, a
To może jednak tamto dam.
my na etapie skierowania do marszałka unikamy uzgodnień międzyresortowych. Po pierwszym czytaniu rząd ma 14 dni
teraz zasłonię.
Już się nauczę brać.
na przedstawienie swojego stanowiska. Krótki czas. W związku z tym tak naprawdę
Dobrze.